Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy, witamy.
Z losami.
Losy z czwartku, ale wejdą w piąteczek.
Dopiero co przynieśliśmy je do domu. Gorące, świeżutkie, niesprawdzane.
Cieplutkie. Oby wygrane.
Oby wygrane.
<laughs>
Misiek, to ja zacznę od koniczynki, od zielonego mazaczka.
Dobra, bo później będzie już tylko na czerwono.
Będzie czerwony, tak.
To ja biorę sobie tu resztę.
No i tutaj sobie...
To wiesz co? To co, lecimy w takiej kolejności, jak były podane, czy nie?
Nie, różnie.
Różnie?
Tak. Tu szukamy dwadzieścia dwa i dwadzieścia cztery. Oj. dwadzieścia, zobacz, co się dzieje.
Nie widzę, bo wkładam wygrywacza.
Aha, i ty podglądasz.
Nie, tylko pierwszą widziałem.
trzydzieści pięć i trzy.
Trójka jest w grze numer trzy, cztery.
No to nie oszukuj.
I trzydzieści pięć? Też jest. O.
Dobra. czterdzieści trzy, czterdzieści osiem.
Tutaj.
O.
Leci chyba na zwrocik. <clears throat>
szesnaście, dwadzieścia siedem. Jest szesnaście.
I dwadzieścia siedem będzie.
I dwadzieścia siedem. czternaście, trzydzieści jeden. trzydzieści jeden. I czternaście. jeden, osiemnaście. jeden. Ale osiemnastki nie ma.
Mm, nie ma.
trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem. Jest pięć złotych.
Jest. Ale start, kochani.
A gdzie dzwonek? Siódemka.
Ale start. <laughs>
Misiek, pilnuj się. Piąteczka.
Brawo.
Brawo.
To co? To ja w takim razie proponuję Ci najpierw dwójki.
Dobra.
Polecimy dwójeczkami najpierw.
No to dobrze, to dwójeczki. Trzymaj tam na górze. Piłeczka. Monety. Dobra. I bucik.
Oj, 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 ale słabiutko.
Strasznie.
No czerwono. Czerwono. No to kolejna dwójeczka, będzie to szybka kasa.
Dolarek nie ma. Woreczek jest.
Jest.
Wisienek nie ma. Kości są i diamencik jest.
Ale wygranej brak.
Brak.
To może pełna?
Skarbonka. dwadzieścia siedem.
Mm.
trzy. trzydzieści. Mamy.
Mamy dwójeczkę.
dwadzieścia dziewięć. No to już mamy siódemeczkę w losikach.
To w ten deseń polecimy piątką teraz. Los, gorąca kasa.
czterdzieści.
Nie ma. dwanaście. Też nie ma. jeden. Nie widzę.
Nie.
dziewiętnaście.
Brak.
trzydzieści cztery.
Na samym dole.
Jest. Dobra. trzy. trzydzieści. Nie widzę.
Nie ma.
trzydzieści siedem. Nie ma. dwadzieścia cztery. Ja nie widzę. trzydzieści pięć.
Na lewym rządku. Czyli jednej zabrakło, kochani.
Czyli pusto.
Pusto! Ten losik pusty, a jak się spisze krzyżówka ekspres?
Trzymaj.
Nie puszczam.
L. Będziemy zakreślać literki, ale to L to tylko dwa N.
No teraz będzie chyba lepiej.
Kino, don, tu.
Mhm.
Dobra, L, N, T. T, U.
Wszystko.
Wszystko. W. Hmm, hmm, hmm.
Oj, W się obraziło na nas. Nie przyszło.
K. Tu mamy K w kinie.
I rok.
W roku. G.
G G.
G.
Wszystko.
Wszystko. U. U. O, widzisz. C. Literka C w mocy. Niech moc będzie z nami.
I tylko w mocy.
H literka. Nie widzę. F. Nie widzę. Czy jest? Nie ma.
Nie, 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 nie.
Y.
Y jest.
Tu.
I tylko w tym jednym słówku.
P. Literka P jedna. X, Z.
Nie szukamy.
Z, Z, Z.
Też jedno, tak?
R. Tu mamy. Tu, tu. W obrazie.
I rok.
I tu. A, o, może się podziać.
O, proszę. A w krzyżówkach zawsze mile widziane.
Tak, mamy pierwszy wyraz.
Pierwszy.
Tu jeszcze E. E.
Drugi.
O, drugi. I O, trzeci. Trzeci.
Czyli mamy zwrocik piątunia.
Czyli, czyli piątunia.
To już mamy dwanaście.
Tak, to już mamy dwanaście.
Po krzyżówce, jakby nam było mało słówek, no to słówka. <laughs>
No dobra.
No to słówka. A to tu nie trzymam, bo i tak będziesz jeździła góra-dół.
Mm. Las. Nie ma L. <clears throat> Nie ma L.
Salonu nie będzie.
Kulomiotu też i festiwalu też.
Uuu, od razu cztery odpadają.
Bem. B. Ojojoj, nie ma E.
Nie ma E.
Foka. F O K A. Mamy brok.
Mamy.
B.
Nie ma R.
Nie ma R.
Obornik odpada.
Kozak. K O Z A K. Mamy drugi.
Drugi.
Odpust. O D P. Nie ma U. Nie ma U. Czyli
Nawet jakby było U, nie byłoby T. <laughs> Ten losik też pusty. No to kochani, do tej pory dwanaście i teraz wyjeżdżają ostatnie dwa, dwa po dychu.
to co? No to tutaj może się zadzieje. Szukamy pięćdziesiąt, trzymaj na górze. pięćdziesiąt osiem, tak?
Los ekstra pieniądze.
pięćdziesiąt osiem nie ma. Piętnastki szukamy.
Jest.
<gasps> Mamy wygrany losik, ale fajnie. dwadzieścia jeden.
To poczekaj, jak ty, to ja będę na zielono robił.
O. dwadzieścia jeden. Oczko, no oczko.
Oczko, pokaże się, nie.
Nie ma. trzydzieści trzy. Nie widzę.
Nie widać.
czterdzieści dziewięć.
Sprawdzamy razem, żeby nie było.
Razem. Nie ma. sześć. Jest dziewięć, trzy.
Właśnie ja siedzę, siedzę do góry nogami prawie, to widzę szóstkę.
czterdzieści trzy. No nie ma. osiem. Nie ma, bo jest dziewiątka i trójka.
Dziewiątka.
dwadzieścia dwa. Ja nie widzę.
Tu nie ma, nie. A trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa. Też nie widzę.
Czyli co? Tylko piętnastka. A to nam daje dyszkę, zwrocik.
Czyli, czyli dyszka. Czyli mamy dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa.
Dobrze.
No i misiaki. Zakrywaj swój pisak, bo ja będę zielonym malował.
Dlaczego?
Jak coś wpadnie.
A, dobrze.
Bierzemy wygrywacz i lecimy miśka.
Pierwsza gra.
Co w Vegasie?
Druga nie ma.
Dwa dzwonki tu były.
Dwa bary, a bar to trzy dyszki.
Tu pojedynczo.
Za siedem dych by zagrały.
Piłeczki, no też by się przydały. Szósta nie ma. Siódma nie ma.
Nie podglądałem, więc nie wiem, co tu jest.
Dziewiątka. Nie.
Tylko jedynkę widziałem.
Ósemka, tu dziewiątka.
Aj, dzwonki.
Nie. Nie.
Pojedynczo. Za stówę.
Podkowy też by się przydały.
Patrz, jak blisko.
Dwa diamenty.
Podko- te, podkowy.
Koniczynki.
Koniczynki, ale one nie wygrywają. I pusto.
I nie ma, pusto, słoneczka.
Tu się nie udało, ale kochani, no, praktycznie,
No nieźle, dwadzieścia dwa złote.
praktycznie się połowa zwróciła.
Dyszka, piątka, dwójeczka i piąteczka.
Praktycznie się zwróciła.
No to
My jesteśmy, czekajcie, oddalę.
zadowoleni, ale żeś potrząsał kamerką.
Potrząsał.
Potrząsałeś.
Słuchajcie, u nas się trzęsie, u nas jest jak jest.
Ale fajnie, bo wymienimy sobie, co? Albo dołożymy do kolejnego. No zobaczymy, zobaczymy.
Do odcineczka kolejnego, kochani.
Do kolejnego odcinka, ale zobaczymy, czy losy, czy... Fajnie, że koniczynka się yy, spisała.
Dzisiaj, dzisiaj taki, wszystko z pakietu, wszystko od pana Jacka, zobaczcie, nie wiem, czy widać, czwarteczek, z czwarteczku.
Godzinki, tak. Z czwarteczku.
Fajnie, my się cieszymy.
Tak jest.
Kochani, buziaki, pozdrawiamy, pa pa!
Buziaki i do następnego. Pa, pa!